Cześć, tu Weronika. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale o cukrzycy typu pierwszego i dzisiejszym tematem będzie podróżowanie z cukrzycą. Ponieważ wybieram się na kilka dni do Dublina, a tak się składa, że na konferencję cukrzycową, to pomyślałam, że to jest idealna okazja do tego, żeby porozmawiać właśnie o tym, jak podróżować z cukrzycą. Też z Dublina myślę, że zrobię jakąś relację, coś Wam pokażę. Mam nadzieję, że tam będzie właśnie coś ciekawego, jakieś nowości, jakieś produkty. A jadę tam <laughs> dlatego, że dostałam zaproszenie, by poprowadzić warsztaty rysunkowe <laughs> dla osób z cukrzycą, także bardzo fajnie. Więc będziecie mogli się spodziewać relacji z tego. Myślę, że też coś na Facebooku oprócz YouTube'a, także zapraszam Was do śledzenia. Przechodzimy do tematu. Ja już przygotowywałam takie właśnie materiały na temat podróżowania z cukrzycą, ale myślę, że zawsze lepiej sobie to odświeżyć, dlatego że no z każdą podróżą człowiek też nabiera, prawda, nowych doświadczeń i nowych przemyśleń, więc wydaje mi się, że ten filmik może się trochę różnić od tamtych poprzednich. Myślę, że też w związku z tym, że od tamtej pory odbyłam bardzo dalekie podróże, jedną do USA i jedną do Japonii i Korei Południowej, więc jeżeli bylibyście zainteresowani takim filmikiem, w którym opowiadam w ogóle o przygotowaniach do tych konkretnych podróży i jak wyglądały te podróże pod kątem cukrzycy, to koniecznie dajcie znać. A teraz chciałabym zacząć od jakichś takich podstawowych kwestii, zanim pokażę Wam, jak się pakuję na ten konkretny wyjazd. Pytania, które powinniśmy sobie zadać właśnie przed wyjazdem. Pierwsze, najważniejsze pytanie to, czy jest to daleka podróż, na przykład właśnie do USA, czy jest to bliska na przykład do jakiegoś europejskiego kraju. Druga sprawa to, czy nasz wyjazd jest wyjazdem typu na przykład city break, czy to jest bardziej wyjazd taki sportowy, na przykład w przyrodę, na hiking. Kolejna sprawa, czy będziemy właśnie, to trochę nawiązuje do drugiego pytania, czy będziemy blisko miast, blisko <laughs> cywilizacji, że tak powiem, czy będziemy pośrodku niczego. Jest to bardzo istotne, bo musimy się zastanowić, jak z dostępnością, prawda, różnych usług typu apteka, czy na przykład jak z dostępnością dojazdem do szpitala w przypadku właśnie ewentualnych problemów, czy gdybyśmy czegoś potrzebowali. Kolejna sprawa to środek transportu, bo tutaj są różnice w pakowaniu się. Jeżeli jedziemy na przykład na jakąś objazdówkę samochodem, no to właściwie możemy spakować tyle rzeczy, ile nam się żywnie podoba, wszystko jest w jednym miejscu. Natomiast jeżeli lecimy samolotem, no to musimy tutaj spakować się tak, żebyśmy byli bezpieczni. To znaczy, że cały nasz osprzęt, wszystko, co jest nam potrzebne, Leki, prawda, takie jak insulina, powinny być w bagażu podręcznym. Oczywiście insulina absolutnie nie może iść do luku bagażowego, bo jest tam za niska temperatura i po właśnie takim pobycie w luku może być niezdatna do użytku. Poza tym wyobraźmy sobie sytuację, w której nasz bagaż zaginął i po prostu jesteśmy pozbawieni całego sprzętu i leków. No niezbyt fajnie, więc dlatego warto wszystko sobie zapakować do tego bagażu podręcznego, jeżeli nam się to nie mieści, a na przykład jedziemy z, nie wiem, z mężem, z partnerem, no to możemy też troszeczkę przełożyć do <laughs> jego bagażu, co mi się zdarza, ale też na przykład ze względów bezpieczeństwa to jest dobre, żeby na przykład w plecakach dwóch osób były rozłożone właśnie te wszystkie rzeczy. Jeszcze a propos lotniska, tutaj nie powinniśmy się obawiać, bo wiem, że część osób ma obawy co do przechodzenia przez kontrolę, natomiast tak jest, kiedy przechodzimy przez czujnik, to jest po prostu czujnik metalu. Nic nie stanie się naszej pompie czy na przykład naszemu sensorowi. Oczywiście <laughs> też możemy bezproblemowo włożyć nasze leki i nasz osprzęt na taśmę do prześwietlenia, nic się z tym nie stanie. Natomiast absolutnie czego nie możemy robić, to dawać pompy insulinowej na prześwietlenie, dlatego że może po prostu nastąpić uszkodzenie silnika pompy. I generalnie w ogóle nie powinniśmy odłączać się od pompy i dawać ją komukolwiek <laughs> po prostu z kontroli. No, jest to osprzęt, od którego zależy nasze życie, więc musimy jakby tutaj być <laughs> stanowczy, jeżeli chodzi o tą kwestię. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to czy jesteśmy poproszeni o full body scan. To zazwyczaj jak są jakieś dalsze podróże, to można się z tym spotkać, na przykład do Stanów Zjednoczonych. Natomiast tutaj powinniśmy odmówić i poprosić o kontrolę osobistą, jeżeli korzystamy z pompy insulinowej i lub sensorów, ponieważ po prostu może ten full body scan uszkodzić nasze urządzenia. Więc natomiast jeżeli czujecie się na przykład niekomfortowo nawet też z detektorem metalu, to możecie zawsze poprosić o kontrolę osobistą. U mnie to <laughs> zawsze jest tak, że tak na dwoje babka wróżyła. Albo mi zadzwoni, albo nie zadzwoni ta pompa, jak przechodzę przez ten detektor metalu. No ale jak zadzwoni, albo na przykład ktoś widzi wcześniej już z kontroli, że ja mam pompę insulinową, to czasem jest tak, że proszą mnie na bok i po prostu tym, prawda, tym listkiem tam przelatują po tej pompie i tam później do tego urządzenia, prawda, jest ta próbka analizowana. Więc to jest, <laughs> ja już się przyzwyczaiłam, że to jest normalne i nie trzeba się tym przejmować. Generalnie też mam takie podejście, że raczej nie pcham się z tym, że mam jakieś rzeczy, że mam cukrzycę, bo wydaje mi się to po prostu bezsensowne. Raczej Kontroli lotniska to nie interesuje. Już się spotkałam często z tym, że po prostu chciałam pokazać jakieś dokumenty i w ogóle machali na to ręką. W pewnych przypadkach może to być przydatne. Wydaje mi się, że zwłaszcza na takie dalekie podróże warto wziąć takie dokumenty. Ja mam takie wzory dokumentów dla osób korzystających z pompy insulinowej w języku polskim i angielskim, więc jeżeli chcecie z nich korzystać, to na dole znajdziecie w opisie właśnie linki do nich, także śmiało możecie sobie je wydrukować w domu i poprosić diabetologa, aby podpisał Wam te dokumenty. A jeżeli chodzi o to, jak się pakować, to zazwyczaj przyjmuje się taką zasadę, że powinno się wziąć 2 lub 3 razy tyle osprzętu, ile normalnie byśmy potrzebowali. No bo musimy założyć, że nie będziemy mieli dostępu do osprzętu, którego my używamy, więc po prostu co zrobimy w przypadku, gdyby zbiła nam się fiolka insuliny, prawda, i mamy mniej insuliny, gdyby na przykład wkłucie nie działało, albo sensor nie działał, albo jakby nam się urwało coś, prawda, no to trzeba założyć takie sytuacje i że to, co mamy przy sobie, to jest wszystko i nie będzie tego więcej. Może tak być, że pojedziemy do jakiegoś kraju i tam w ogóle nie będzie tych marek, których my używamy. Raczej w Europie, prawda, jest tak, że jest podobnie, podobne jakby systemy są dostępne, no ale nie zawsze tak jest. I ja wyznaję taką zasadę, że lepiej mieć swoje, niż później latać i się denerwować i się prosić. Miewałam natomiast takie sytuacje też, mimo długiego stażu z cukrzycą, każdemu się może zdarzyć, naprawdę, że liczyłam, okazało się, że słukam jedną fiolkę, przeliczyłam się, okazało się, że jem dużo więcej na wyjeździe niż normalnie w domu, no i nagle kicha nie starczy mi do powrotu do domu. <laughs> Więc na szczęście, byłam wtedy w Chorwacji, na szczęście mam tam znajomych i po prostu przez tą sieć znajomych tak się złożyło, że ktoś miał akurat tą insulinę, której ja używałam, miał ją ekstra, bo po prostu zmienił insulinę, jeszcze ta z dobrym terminem ważności leżała u tej osoby w lodówce i spotkaliśmy się i dostałam po prostu ekstra, ekstra insulinę, więc no tak, ale miałam naprawdę dużo szczęścia, więc wydaje mi się, że lepiej mieć jednak ze sobą wystarczająco dużo rzeczy. Jakbyście chcieli posłuchać więcej takich historii, jakichś szalonych, to oczywiście ja chętnie o nich opowiem, jak z nich wybrnęłam. Jeszcze jedna ważna rzecz, o której trzeba pamiętać, to oczywiście ubezpieczenie zdrowotne.
Jeżeli jedziemy gdzieś, gdzie będzie działał EKUZ, no to bierzemy EKUZ. Możemy sobie też wykupić dodatkowe ubezpieczenie zdrowotne. Teraz jest już <laughs> większy wybór ubezpieczeń, które uwzględniają choroby przewlekłe niż kiedyś, także z tym nie ma problemu. A ja już przejdę teraz do tego, co pakuję na wyjazd do Dublina. To będzie wyjazd 5-dniowy, łącznie z dniami lotów, więc no taki przedłużony <laughs> weekend. Ok, zacznę od takich dokumentowych rzeczy. To zawsze mam przy sobie taką kartę z informacją o tym, że mam cukrzycę. Oczywiście EKUZ i kartę z kontaktem do po prostu firmy, jeżeli coś by się działo z pompą. <laughs> Oczywiście, mimo tego, że używam sensorów, zabieram ze sobą glukometr. Zdecydowanie trzeba mieć ze sobą glukometr, gdyby na przykład wyniki jakoś tak nie pokrywały się z naszym samopoczuciem, musielibyśmy coś posprawdzać, czulibyśmy się źle, zweryfikować, prawda, informacje, to koniecznie trzeba ze sobą wziąć. Na insulinę nie będę pokazywać, bo jest w lodówce, biorę sobie Frio. Frio jest naprawdę niezawodnym produktem do schładzania insuliny. To są takie kryształki, słyszycie, że one teraz są takie chrupkie, natomiast jak to się umieści w wodzie, to one puchną i są takim żelem chłodzącym. Używam Frio już naprawdę wiele, wiele, wiele lat i zabieram po prostu na każdy wyjazd. Zwłaszcza się przydaje na wyjazdach, do których nie mamy dostępu do lodówki. Oczywiście coś na hipoglikemię. I ja generalnie biorę rzeczy na hipoglikemię, które nie <laughs> sprawią jakby mi problemu na lotnisku, jeżeli lecę samolotem. Nie chce mi się szarpać jakby z tłumaczeniami na temat na przykład soczków. Jeżeli natomiast chcielibyście coś takiego, powiedzmy, podobnego do soczku, to polecam kupić mus owocowy. One mają zazwyczaj 90 gramów, więc wystarczy je umieścić w płynach i możecie je sobie spokojnie wziąć na pokład samolotu. Natomiast ja zazwyczaj, tak jak widzicie, wybieram rzeczy typu dekstroza, jakieś żelki, żeby mieć coś po prostu, co szybko mi podniesie poziom cukru, w razie czego jest też takie kompaktowe. Kolejna ważna rzecz na każdy wyjazd to glukagon. Jak widzicie, ja mam glukagon w sprayu Baqsimi. Właśnie bardzo się cieszę, że jest dostępny w Belgii. Już widzicie, że to opakowanie jest mocno przetachane, bo już przejechał ze mną sporo. Plusem też tego glukagonu jest to, że nie musi być w lodówce i zazwyczaj to mój mąż ma go w plecaku. Teraz co biorę ze sprzętu? Biorę sobie dwa sensory Dexcom. Muszę zmienić Dexcom przed wyjazdem, ale to też dlatego, że on mi się skończy po prostu w środku dnia konferencji. Więc stwierdziłam, że już poświęcę tą jedną dobę Zmienię sobie przed wyjazdem. Więc biorę dwa, dlatego że no zmieniam przed wyjazdem, więc no zobaczymy, czy on będzie dobrze działał. Zazwyczaj dobrze <laughs> działają, to nie jest coś typowego. Bardzo rzadko mi się zdarza, żeby Dexcom nie działał. No ale załóżmy, że właśnie takie scenariusze, tak jak Wam powiedziałam, że ten Dexcom, który założyłam przed podróżą, nie działa, więc muszę zmienić. No i zostaje mi jeszcze jeden ekstra, więc wydaje mi się, że dwa to jest takie sensowne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o pompę, to już pokazywałam to w odcinku o tym, jak opowiadam o mojej pompie. Mam oddzielnie ten kaniulę i oddzielnie adapter z drenem. I ja sobie biorę, ponieważ ta pompa moja nie jest jakoś super dostępna we wszystkich krajach europejskich, to biorę sobie po prostu 4 zestawy infuzyjne, jakby 4 kaniule. One są naprawdę malutkie, więc te opakowania. Więc wezmę sobie dla świętego spokoju 4. Biorę tylko 2 dreny, dlatego że każdy z tych drenów można użyć podczas działania dwóch kaniul. Także nie muszę ich brać aż tyle. Serter na jakieś problemy cukrowe, paski do moczu, żeby sprawdzić, czy są ketony. Jeszcze tak, do Dexcoma. I w ogóle też do wkłuć się przydają te takie plastry, które Dexcom daje gratisowo. Baterie do pompy. To jest płyn do właśnie zdezynfekowania miejsca wkłucia czy sensora. On ma 100 ml, więc włożę sobie go do płynów. I jeszcze coś <laughs> ekstra dla mnie, tak klimatycznie jesiennie. Wybiorę sobie którąś z tych naklejek i nakleję plaster na ten nowy sensor. Chciałam Wam jeszcze pokazać, jaką sobie <laughs> kupiłam nową kosmetyczkę. Coś dla fanów Nightmare Before Christmas i taka duża właśnie kosmetyczka fajna jest w Primarku. I właśnie okazało się, że wszystko mi się, no tylko tak jedną ręką trudno, wszystko mi się do niej tutaj zmieści. Zobaczcie, jaka jest pojemna. O, to tak przykładowo wygląda. O. I ponieważ te wkłucia są małe, to na pewno wszystko mi się tutaj zmieści. To i tak idzie do płynów. Glukagon dla mojego męża. Insulina będzie oczywiście jeszcze też oddzielnie. Zastanawiałam się, czy jeszcze wziąć sobie pen insulinowy, ale wydaje mi się, że na tak krótką podróż nie ma potrzeby. Natomiast jeżeli jesteście na pompie insulinowej, to na takie dłuższe wyjazdy polecam brać ze sobą pen do insuliny krótko działającej i pen z insuliną długo działającą. No bo musimy założyć, że na przykład coś się stanie z naszą pompą. Chyba że macie na przykład jakąś starszą pompę w domu po prostu, która Wam została, prawda, i używacie teraz nowej, to możecie też w ogóle wziąć ze sobą pompę insulinową. I mi się tak zdarzyło na wyjeździe do Stanów i chyba właśnie do Azji, że miałam jeszcze taką starą pompę, a że to była pompa Medtronic i używałam wtedy też pompy Medtronic, więc osprzęt był ten sam, więc tak wzięłam sobie, żeby mieć w razie czego naprawdę. Na szczęście nic się nie stało, więc wydaje mi się, że to już jest na takie jakieś faktycznie długie podróże. Natomiast tak na jakieś takie dłuższe, ale może nie aż takie dalekie, no to wydaje mi się, że te peny to jest naprawdę rzecz, którą powinniśmy mieć przy sobie, jeżeli jesteśmy na pompie insulinowej. A to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli macie jakieś pytania, to dawajcie znać. Jeżeli o czymś zapomniałam, to dajcie też mi znać, bo może jeszcze zdążę dopakować. <laughs> Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny i myślę, że właśnie przygotuję filmiki o tych moich dłuższych podróżach. Wydaje mi się, że będzie to przydatne, bo na pewno część osób denerwuje się, czy wszystko będzie dobrze, nie wie co spakować i po prostu jak już się przejdzie przez takie doświadczenie, to wtedy właśnie wychodzi, że to wcale nie jest takie straszne, że po prostu trzeba dobrze się przygotować, bez stresu, można się dobrze bawić, trzeba być tylko po prostu dobrze zabezpieczonym, dobrze przygotowanym i wtedy nie mamy żadnych problemów, nawet gdyby się coś działo. Jeżeli gdzieś się wybieracie, to życzę Wam udanych i bezpiecznych podróży. A to tyle i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!